Mamy to pięćdziesiąty odcinek, czyli pół setki za nami, pięćdziesiąt odcinków skrzynkowego koła fortuny, nieco ponad tydzień po zdobyciu mistrzostwa Trójmiejskiej Ligi Hokeja. Lecimy z tematem. Oby ten odcinek, taki okrągły odcinek, był dla nas szczęśliwym odcinkiem. Być może dzisiaj pojawi się złoty item. Teraz szybciutko lecimy losować, niech koło zdecyduje. Tydzień temu e, skrzynka Snakebite, wyleciał nam bardzo dobry niebieski itemek, wart siedemdziesiąt groszy, więc zobaczmy, co będzie dzisiaj. Raczej gorzej się nie da. Stawiam, że dzisiaj jednak będzie troszeczkę wyżej niż, niż fiolet, więc sprawdzamy dzisiaj skrzyneczkę Feniks czy Prisma. Feniks czy Prisma? Feniks czy Prisma? Zostało na Feniks, więc skrzynka Feniks. Lecimy kupić skrzynkę Feniks i otwieramy. Takim spokojem przyjąłem fakt, że będziemy otwierać skrzynię operacji Feniks, bo byłem pewien, że otwieraliśmy tą, tą skrzynkę, a okazuje się, że tej skrzynki ja nie pamiętam, żebym otwierał. I jest tutaj do wydropienia A W P Asiimov. Musiałem się pomylić z jakąś inną skrzynką. Teraz ciężko mi powiedzieć, z jaką, pewnie pojawi się tutaj na filmiku, o którą skrzynkę mi chodziło.
I don't know.
Nie będę wymyślał. Otwieramy w takim razie. Pierwszy raz skrzynia Feniks na odcinkach Skrzynkowego Koła Fortuny na kanale Przybylak G K H. Zobaczmy, co przyniesie nam ta skrzynka. Może ten czerwony skinek, albo było super. No nie, ale mamy fioletowy skinek za to Famas Sierżant we flocie wspaniałym. No zobaczcie, to jest bardzo rzadki okaz. zero dziewięćdziesiąt trzy. Róbcie zdjęcia, róbcie screeny, nagrywajcie telefonami, zobaczcie, co się dzieje. Wspaniały float. Wygląda jak najtańszy skinek z najgorszej skrzynki. Nie mam pojęcia, jak to jest możliwe, ale ten obskurny skin, ten obskurny Famas jest wart na rynku pięć osiemdziesiąt. Nie wchodzę w szczegóły. No skrzynka jest w miarę droga, bo kosztuje cztery, około czterech złotych pięćdziesięciu groszy, no ale tak słaby float fioletowego skinka, no, no nie wiem, ciężko, ciężko mi się wypowiedzieć na ten temat, ale no, no ja, ja bym go nie używał. Do kontraktu jak najbardziej można użyć fioletowy skinek, jeżeli ktoś by polował na jakiś fajny skin z, ze skrzynki e, Feniks, no to można go użyć, ale no niestety ten float też leciutko by popsuł pewnie ten, ten kontrakt, więc pamiętajcie, lecimy potem próg subskrypcji, próg, próg subskrypcji pojawi się tutaj. Trzymam za Was kciuki, mam nadzieję, że uda nam się uzyskać ten próg subskrypcji jak najszybciej. No i za chwilkę dowiecie się, jak zwykle, tradycyjnie, kto wygrał w poprzednim odcinku i jaki skinek będzie do oddania w ramach obecnego odcinka. Jeszcze raz wielkie dzięki za każdy komentarz, każdą subskrypcję. Pamiętajcie o Discordzie, pamiętajcie o Instagramie i lecimy z tematem. Yo! dwadzieścia sześć osób ma szansę wygrać skinka Mac dziesięć maszowanie guzików z kolekcji ukąszenia węża. Zobaczmy, kto jest tym szczęśliwcem.
Wozajek kropka p l za komentarz hmm, Sosnowiec i lód. Ciekawe. Wozajek, serdeczne gratulacje, pamiętaj o trade linku w opisie swojego kanału na YouTubie, a teraz lecimy szybciutko poznać skinka, którego będzie można wygrać w ramach pięćdziesiątego odcinka Skrzynkowego Koła Fortuny. A na oddanie w ramach odcinka pięćdziesiątego mam dla Was Famasa Sierżanta, czyli skinek, który właśnie nam wypadł z kolekcji Feniks. Skinek może nie jest zbyt ładny, ale jest wart pięć złotych, można go użyć w kontrakcie lub sprzedać i wymienić sobie na inny skinek. Pamiętajcie, komentarz, publiczna subskrypcja, łapka w górę. No i niestety w przyszłą niedzielę istnieje ryzyko, że nie wleci kolejny odcinek z racji tego, że będę wówczas na Mistrzostwach Polski Amatorów w hokeju na lodzie i być może nie zdążę zmontować odcinka, więc nie bądźcie źli, nie bądźcie smutni. Na pewno wrócę za dwa tygodnie. Nie wykluczam, że wpadnie odcinek, ale też nie ma stuprocentowej pewności, więc trzymajcie mocno kciuki, e, wpadajcie na kanał G K H Gdynia, czyli kanał naszego klubu hokejowego, zostawcie tam suba i walczymy o tytuł Mistrza Polski w hokeju na lodzie. Dzięki wielkie za każdą subskrypcję, dzięki wielkie za każdą aktywność. Trzymajcie się, hej, cześć, miłego tygodnia.